Szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat zbawienia. Czy wielu ludzi będzie zbawionych? Ten temat wydaje się być ostatnio bardzo popularny i słyszymy różne opinie, bym powiedział skrajnie różne, bowiem są tacy, którzy mówią, że wszyscy będą zbawieni, inni znowu, że niewielu. I te opinie są opierane na własnym przekonaniu osobistym, część na objawieniach prywatnych, maryjnych. Ja bym chciał zobaczyć, co nam Pismo Święte na ten temat mówi, ponieważ w Ewangelii Łukasza w 13 rozdziale uczniowie zadali Jezusowi takie pytanie. Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? W ogóle ciekawe jest to pytanie, słuchajcie. Dlaczego uczniowie zapytali się Jezusa, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jakby już coś sugerując. Dlaczego nie zapytali, Panie, ilu będzie zbawionych? Mało czy dużo? Tylko to pytanie jakby zakłada już coś. I faktycznie to pytanie jest tak naprawdę echem pewnych przekonań rabinów, bo były takie dyskusje właśnie w czasach Jezusa, ilu będzie zbawionych, i rabini wyrażali mocne przekonanie, że niewielu będzie zbawionych. I my to również znajdujemy w tak zwanej Apokalipsie Ezdrasza. Jest to tekst apokryficzny, to nie jest tekst natchniony, który powstał mniej więcej w tym samym czasie, co mniej więcej Apokalipsa, Ewangelia Świętego Jana, pod koniec I wieku. I tam właśnie znajdujemy takie słowa, bo to jest tekst z rodzaju apokaliptyki. Taki też obiecany przeze mnie sąd, będą się cieszyć z nielicznych, którzy będą zbawieni, gdyż to są ci, którzy teraz umacniają panowanie mojej chwały, przez których teraz moje imię jest wzywane. I w innym fragmencie tego samego apokryfu znajdujemy słowa: wielu jest wprawdzie stworzonych, ale mało będzie zbawionych. I podobne myśli znajdujemy również w drugiej księdze Barucha. I słuchajcie, to co jest najciekawsze, że Jezus wydaje się, że podziela tę opinię, ponieważ nie mówi, że słuchajcie, mam inne zdanie na ten temat, ale kontynuując swoją wypowiedź, znaczy Pan Jezus odpowiadając, co mówi? Starajcie się wejść przez ciasną bramę, bo mówię wam, że wielu będzie chciało wejść, ale nie zdołają. I uzupełnieniem do tych słów wydaje się być fragment z Ewangelii Mateusza, w którym czytamy słowa Jezusa: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, i liczni są ci, którzy tędy wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, i jakże nieliczni są ci, którzy ją znajdują.
I powiedzmy sobie szczerze, że te słowa Jezusa nie są bardzo optymistyczne, ponieważ nie neguje tej opinii Jezus, że nieliczni będą zbawieni. Wydaje się, że trochę echo tych słów my znajdujemy również w liście świętego Piotra, w pierwszym liście świętego Piotra, gdzie czytamy właśnie, gdzie jest mowa o życiu chrześcijańskim, o tym, żeby chrześcijanin znosił cierpliwie cierpienia, których doświadcza w tym życiu. I jest napisane takie zdanie: już pora, aby rozpocząć sąd od domu Bożego. Jeżeli zaś najpierw od nas, to jakiż koniec spotka tych, którzy nie słuchają Bożej Ewangelii. Jeżeli sprawiedliwemu trudno będzie się zbawić, jakiś los spotka bezbożnego i grzesznika. Wiemy, że słowo sprawiedliwy w tym świecie semickim, cadik, jest, można powiedzieć, odpowiednikiem naszego świętego. I tutaj chcę powiedzieć ten autor, że zbawienie jest naprawdę niełatwym dziełem i być może dlatego święty Paweł również pisząc do Filipian, pisze między innymi takie zdanie: z lękiem i drżeniem starajcie się o własne zbawienie. Wiemy, że Pan Bóg jest miłosierny, bo nie można mówić o Bogu, nie poruszając tego tematu, ponieważ miłosierdzie Boże to jest coś, czego wszyscy potrzebujemy i z pewnością Pan Bóg pragnie zbawienia każdego człowieka, o czym mówi również Pismo Święte. Natomiast wiemy jednak, że człowiek nie wchodzi do nieba bezwarunkowo, że jednak Pan Bóg jako warunek do bycia zbawionym postawił przykazania. Jeżeli ktoś je łamie, ale prosi o przebaczenie, zostanie zbawiony. Bo tutaj też jest ciekawe to, że w Ewangelii Łukasza, w tym 13 rozdziale, my znajdujemy też takie słowa odnośnie tych, którzy nie osiągają zbawienia, a którzy znali, tutaj jest takie odniesienie do tych, którzy znali Jezusa z jego okresu życia ziemskiego, gdzie będą mówić: jedliśmy i piliśmy z Tobą, a Ty nauczałeś na naszych ulicach, a odpowie wam: nie znam was, skąd jesteście, odejdźcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości, to jest w czasie teraźniejszym. Czyli ci, którzy nie zmieniliście waszego postępowania. Wy, którzy cały czas jesteście w stanie, można by tak powiedzieć, mówiąc naszym językiem, w stanie grzechu, że nie chcecie tego zmienić po prostu. To jest, bo warunkiem zbawienia jest, jeśli nawet ktoś zgrzeszył i ma na sumieniu przewinienia, jeżeli żałuje za te grzechy i chce poprawić się, i chce w tym sercu postanawia, więcej tego nie będę robił i chce otrzymać to miłosierdzie Boże, z pewnością je otrzyma. Natomiast wydaje się, że wielu ludzi nie widzi w ogóle grzechu lub nie chce go widzieć. Dzisiaj, no niestety żyjemy w świecie, gdzie ludzie no, grzesząc śmieją się z tego. I to jest, uważam, o wiele bardziej niepokojące niż sam fakt, że ktoś upada, ponieważ jeżeli ktoś upada, ma prawe sumienie, no będzie żałował i się podniesie i odzyska tą zdrową relację z Bogiem. Zbawienie jest tak wielkim dobrem dla człowieka, bo to jest wieczne szczęście, że tego nie zdobędzie się łatwo, ale Bóg przyjdzie z pomocą, będzie nas wspierał i dlatego też ten trud, no, że w tej walce nie jesteśmy skazani na samych siebie, ale tą walkę trzeba podjąć. Trzeba ją podjąć, żeby osiągnąć zbawienie. Nie wejdziemy do nieba bez tego wewnętrznego wysiłku, bo wchodzić przez ciasną bramę, to znaczy zostawić wszystko, z czym do tego momentu przyszedłeś i zaczynasz się wciskać, to znaczy musisz uczynić wewnętrzny wysiłek ten, właśnie żeby wejść przez tą ciasną bramę, bo szeroka jest droga i szeroka otwarta brama, która prowadzi do zguby, tam się nie wchodzi z trudem. Natomiast tutaj nie, tutaj jest wąska ścieżka, ciasna brama i musimy się przygotować też na to, że to i w naszym życiu nie będzie łatwe osiągnięcie zbawienia, ale mówię, jest miłosierdzie Boże, jest Pan Bóg, który ma dobre serce i będzie nam w tym pomagał. Więc trzeba z jednej strony zakładać wysiłek, a z drugiej strony ufać, że nie musimy na szczęście liczyć tylko na samych siebie, ale wydaje się, że Pismo Święte zakłada, że to, co Jezus mówi, że podtrzymuje tą opinię tych rabinów, że większość, wydaje się, będzie odrzucać to zbawienie. Dlatego też trwajmy przy Bogu, bo bez Niego człowiek nie może zapewnić sobie szczęśliwej przyszłości.